Blog-Wszystko-Tematyczny. Notka pod tytułem Monety jedno- i dwugroszowe. Temat wycofania monet jedno- i dwugroszowych z obiegu ciągnie się już od kilku lat. Wspominałem o tym przeszło półtora roku temu w notce pod tytułem Wycofanie jedno- i dwugroszówek. Wątek ten postanowiłem jednak zaktualizować, gdyż powstał projekt ustawy, którego celem jest ograniczenie, a w konsekwencji całkowite zrezygnowanie z wyżej wymienionych monet. Projekt ustawy o zaokrągleniu płatności, a dokładnie projekt ustawy o zaokrągleniu kwot płatności gotówkowych i kwot pieniężnych wyrażonych w złotych zakłada zaokrąglanie ostatecznej kwoty płatności gotówką. Nie są natomiast proponowane zmiany w zaokrąglaniu cen produktów, na przykład 99 groszy zaokrąglane do 95 groszy czy do 1 złotego. W projekcie ustawy zaproponowano, aby tylko rachunek końcowy płatny gotówką był zaokrąglany, co ma ograniczyć obrót i zapotrzebowanie na monety jedno- i dwugroszowe. Każdy rachunek płatny gotówką byłby zaokrąglany do 5 groszy. Przy założeniu, że rachunek kończący się na 1 lub 2 grosze i 6 lub 7 groszy byłby zaokrąglany w dół. Natomiast rachunek kończący się na 3 lub 4 grosze i 8 lub 9 groszy byłby zaokrąglany w górę. Powyższe zmiany nie dotyczą płatności kartami ani płatności elektronicznych. Projekt ustawy nie zakłada wycofania z obiegu wspomnianych monet, a tylko ograniczenie ich popytu na rynku. Oznacza to, że nawet gdyby taka ustawa weszła w życie, to nadal moglibyśmy płacić monetami jedno- i dwugroszowymi, ale z pewnym zastrzeżeniem. Cenę za dany towar, na przykład z końcówką 3 grosze, moglibyśmy uiścić w monetach jednogroszowych, pamiętając przy tym, że musielibyśmy wydać 5 monet jednogroszowych, gdyż cena byłaby zaokrąglona do 5 groszy. Takie rozwiązanie jest oczywistym absurdem tego projektu ustawy.
Projekt tej ustawy zakłada ograniczenie popytu wskazane monety poprzez to, że ludzie przestaną ich używać, ale Narodowy Bank Polski nadal musiałby je produkować. Jaki jest więc sens wprowadzania ustawy, która nie zmniejszy wydatków Banku Centralnego? Obywatele, którzy do tej pory wrzucali drobne monety do skarbonek, nadal będą to robić. Mało tego, po wprowadzeniu takiej ustawy każdy, kto do tej pory monet tych w skarbonkach nie gromadził, zacznie to robić. Popyt na wymienione monety wcale się nie zmniejszy, a może tylko się zwiększyć. Każdy z nas, mając świadomość, że coś może być nam odebrane, gromadzi tego jeszcze więcej. Autorzy tego projektu widocznie nie wzięli tego pod uwagę. Wycofanie monet jedno- i dwugroszowych powinno nastąpić nieco bardziej drastycznie i stanowczo, bez żadnych ustaw pośrednich. Taka ustawa wprowadzi tylko i wyłącznie nakręcenie popytu na drobne monety. Z drugiej jednak strony nie można wykluczyć, że monety jedno- i dwugroszowe staną się towarem bardzo chętnie nabywanym przez kolekcjonerów. Nie mam tu na myśli monet wyemitowanych do tej pory, ale tych, które byłyby emitowane już po wprowadzeniu ustawy. Projekt ustawy zakłada, że Narodowy Bank Polski biłby tych monet zdecydowanie mniej, co oczywiście zwiększyłoby ich wartość kolekcjonerską na rynku. Sztuczne zwiększenie wartości monet musiałoby być szybko wyrównane do poziomu nominalnego. Takie wyrównanie możliwe jest tylko poprzez ponowne zwiększenie emisji tych monet. W konsekwencji spowodowałoby to zalanie rynku monetami jedno- i dwugroszowymi. Może dopiero wówczas nasze władze nabiorą odwagi, aby całkowicie wycofać z obiegu monety jedno- i dwugroszowe. Na zupełnie inny pomysł wpadł Ruch Palikota. Nie chodzi tu jednak o monety, a już tylko o banknoty. Posłowie ruchu Palikota sporządzili projekt ustawy proponujący wycofanie z obiegu banknoty 20-złotowe, a wprowadzenie nowych banknotów o nominale 30 zł. Nie będę tego komentował, drodzy słuchacze. Sami ocencie zasadność tego projektu. Pozdrawiam, Aatami.